Smartfon kradnie Twojemu nastolatkowi życie, psuje Waszą relację, a jego obowiązki w szkole są zaniedbywane. Na pewno wielokrotnie nasłuchałeś się już, drogi rodzicu, że to jest nie tak, jak powinno być, że to siedzenie przed komputerem, przed ekranem telefonu jest złe, szkodliwe i Ty wszystko to wiesz, tylko nie wiesz, w jaki sposób konsekwentnie spowodować, żeby Twoje dziecko ograniczyło czas spędzania przed ekranem. Boisz się, że jak postawisz ostre granice, to zerwiesz więź ze swoim nastolatkiem? Boisz się jego emocji i nie wiesz, jak to zrobić, żeby nie pogorszyć sytuacji w Waszym domu? Wiem, że tak jest, ponieważ codziennie pracuję z Wami, drodzy rodzice, i słyszę to od Was praktycznie codziennie, że tak wygląda Wasza rzeczywistość. Dlatego stworzyłam specjalnie dla Was szkolenie, na którym nie będzie teorii, nie usłyszycie po raz kolejny tylko tego, że to jest szkodliwe, dlaczego Wasze dzieci nie powinny tego robić, ale w jak mądry sposób ograniczyć korzystanie z tych ekranów, jak umówić się ze swoim dzieckiem, jak konsekwentnie tego przestrzegać, jak zbudować nowe nawyki, co zaproponować w zamian, w jaki sposób odzyskać swoje dziecko i po to, żeby Twoje dziecko mogło normalnie funkcjonować, nie ograniczając się jedynie do scrollowania godzinami tego, co tam w tym telefonie znajdzie. A co najważniejsze, nauczę Cię, jak stawiać granice i konsekwentnie ich przestrzegać. Już dzisiaj zapraszam Cię na to szkolenie. Nie będzie to czas, w którym usłyszysz te same informacje, które już znasz. Będzie to czas, w którym nauczysz się, w jaki sposób odzyskać swoje dziecko, w jaki sposób zmienić realia w Waszym domu, jeżeli chodzi o korzystanie z ekranów. Po szkoleniu dostaniesz też materiały pomocnicze, konkretne skrypty, konkretne scenariusze rozmów, konkretną umowę, jeżeli chodzi o korzystanie z ekranów, którą krok po kroku będziesz mógł, mogła wdrożyć po tym szkoleniu. Będzie to dla Ciebie jasna wskazówka, żebyś się nie zgubiła, nie pogubiła i umiała wykorzystać wiedzę, którą zdobędziesz na szkoleniu. Zapraszam Cię, drogi rodzicu, nie możecie zabraknąć, to będzie prawdziwy game changer.